Do widzenia, miłych wakacji. Właśnie skończyłam lekcję w tym roku szkolnym. No dobra, teraz jakoś bym musiała ustawić statyw. Cześć misiaczki, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. O mój Boże, to właśnie była ostatnia lekcja w tym roku szkolnym! Smoku jest okej? Jest okej. Słuchajcie, nagrałam film na rozpoczęcie roku szkolnego, nagrałam film gdzieś w połowie i nagrywam na koniec. Trzy filmy też nie w tej samej tematyce. Jestem niezła. Nie, tak na poważnie to podsumujemy ten rok szkolny, cały rok szkolny, wszystko podsumuję, co się działo przez ten rok. dziewiętnastego września wrzuciłam film, gdzie przedstawiłam moje pierwsze wrażenie odnośnie nowej szkoły. Mówiłam tam, że to wszystko mnie trochę stresuje, że troszeczkę się tego boję, ale że generalnie odebrałam to wszystko bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie odebrałam nauczycieli, sam budynek szkoły, samą szkołę i w sumie klasy też. Później w ciągu roku zaczęłam próbować troszeczkę nowych rzeczy. Troszeczkę postanowiłam pobawić się historią i stworzyłam pseudo-horror, który został przyjęty różnie, ale cóż, na to nie mam wpływu. Ja byłam zadowolona z siebie, że zrobiłam coś troszeczkę innego i połączyłam powiedzmy takie dwa wątki mojego kanału, czyli Smoka i Smokeła. Później przedstawiłam wam mojego kota debila, czyli Jazza, którego zaraz tu sobie mogę przynieść. Na tamtym filmie był on dość mały i mógł mi siedzieć na ramieniu, a teraz jest trochę większym klockiem. Jest zaspany, <laughs> bo go obudziłam. W grudniu troszeczkę ponarzekałam, generalnie na wszystko, w sensie, że to mi przeszkadza, tamto mi przeszkadza w nagrywaniu, w tworzeniu i no, tytuł filmu to był Złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy i cóż, <laughs> ponarzekałam, ale było mi z tym w sumie bardzo dobrze. osiemnastego grudnia wrzuciłam film pod tytułem I tak minęło pół roku, czyli podsumowanie no, pół roku nauki w nowej szkole. Z tego co pamiętam, to mówiłam tam, że generalnie jestem bardzo zadowolona z wyboru szkoły, że jeśli bym miała ponownie wybierać jakąś szkołę, to wybrałabym dokładnie tę samą, no i że w sumie mój stosunek do nauczycieli i do kolegów z klasy się nie zmienił. Nagrałam pierwsze gotowanko ze smokiem, a konkretnie pieczenie ciasta ze smokiem, które przyjęliście bardzo fajnie i to był powiedzmy początek serii Gotowanka ze smokiem, które ma całe dwa odcinki, ale będzie więcej, obiecuję. No i w styczniu były ferie. Ferie generalnie dobrze wspominam, poza tym, że miałam jakby wypadek i to źle wspominam i że generalnie troszeczkę powiedzmy się uszkodziłam yy, z barkiem, z kolanem i było średnio, ale stworzyłam bardzo fajny film, który mi się bardzo podoba i to było znowu takie, wiecie, próbowanie czegoś nowego, takie rozwijanie się troszeczkę, jeżeli chodzi o montaż. Bardzo piękne widoki, fajnie mimo wszystko spędzony czas ze znajomymi. No było to coś fajnego, niestety skończyło się jak się skończyło, ale trudno. W lutym wrzuciłam moje pierwsze L P U na kanał i właściwie to jeszcze w ferie kupiłam pierwszy, powiedzmy, droższy itemek, lepszy itemek <laughs> związany ze streetwearem i to też jest bardzo fajna pamiątka. Również w lutym mój kumpel Jayu wcielił się, można powiedzieć, we mnie. Postanowiłam, że zrobię taki film, gdzie ja sobie nagrywam, a później proszę kogoś, żeby nagrał do tego lektorkę, którą ja napisałam. E, wyzwanie dość ciekawe, wyszło jak wyszło, wiadomo, są błędy, ale no hello, jakby jestem amatorem, okej? Jestem amatorem, popełniam błędy. W marcu nagrałam pierwszy poważny film na kanał, który był jednym z dłuższych filmów od bardzo, bardzo dawna.
Wyjaśniałam tam, dlaczego filmy pojawiały się nieregularnie. Powiedziałam tam powiedzmy o moich problemach związanych z barkiem. No generalnie był to taki, taka powiedzmy spowiedź, myślę, mogę tak powiedzieć, takie oczyszczenie, o tak to powinnam nazwać, takie oczyszczenie, które było mi wtedy potrzebne. Miałam wtedy potrzebę usiąść tak przed kamerą i po prostu porozmawiać z wami. pierwszego kwietnia, czyli w Prima Aprilis, postanowiłam wrzucić drugi odcinek gotowanka ze smokiem, który bardzo mi się spodobał, szczególnie ten moment. Trzy łyżeczki proszku do pieczenia.
Eins, zwei, drei, tanzen! Ich liebe.
I tutaj też, wiecie, próbowałam nowych, powiedzmy, technik montażu, troszeczkę więcej montażu, mniej montażu. Cały czas kombinowałam, eksperymentowałam i w ogóle. szóstego kwietnia, czyli w urodziny mojego kanału, postanowiłam wrócić do korzeni, czyli pograć w Minecrafta na serwerze naszym takim Discordowym, który umarł. Było to dość ciekawe doświadczenie, powrót do gamingu, co, no mówmy się, jest dość chwilowo rzadkością na moim kanale, chociaż jakiś czas temu, a właściwie w zeszłym tygodniu widzieliście yy, Roboblast Planet, Blockstar Planet, dalej mi się mylą te nazwy, ale wiecie, o co mi chodzi. Nagrałam również film o wszystkim i o niczym, czyli film, gdzie powiedzmy zainspirowałam się trochę bardziej Krzysztofem Gonciarzem, ale to jest film, który również bardzo mi się podoba pod względem stylistycznym. Dzieje się tam dużo, ale ma to taki swój smaczek, taki jak patrzę na to, to chcę to oglądać dłużej. To jest, wiecie, takie samozachwyt. No i w sumie stosunkowo niedawno, bo ósmego czerwca nagrałam film Marzenie, w którym dziękowałam wam i mówiłam, że kupiłam nowy program do montowania, program moich marzeń. No i że generalnie zaczyna się taka era nowych filmów, nowego montażu, przynajmniej próby nowego montażu, tak jak Smokeł tam, Smokeł też w innych filmach, dopiero filmy, które zobaczycie. To będzie cacuszko. No i tak, teraz sobie nagrywam nowy format, czyli B M W, czyli Burza w mózgu. Nagrywam sobie różne filmiki. Mam zapas do dwudziestego dziewiątego lipca chyba. A jeżeli chodzi o szkołę, no to jak wiadomo, trochę rzeczy się podziało. Drugi semestr był trudny, nie mam co ukrywać, nie będę tego ukrywać, ze względu między innymi przez bark, bo nie mogłam się bardzo często skupić i myślałam raczej, że tak powiem, o bólu niż o lekcjach. No i później się pojawił nasz wirus, który jest dalej i jakby, powiedzmy, szkoła się skończyła, w sensie przeszliśmy na zdalne nauczanie. Nie lubię tego, nie lubię tego zdalnego nauczania, w sensie, wiecie, no jakby jest to troszeczkę bardziej męczące, jest to bardziej wymagające, wiecie, trzeba mieć taką samodyscyplinę, którą ja na szczęście mam, ale jednak nie wszystkich przedmiotów da się nauczyć samemu w domu. No właśnie, czekajcie, bo dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek, jak to nagrywam, więc jeszcze jest zakończenie roku, to poczekajcie, widzimy się na zakończeniu roku jeszcze.
Dziękuję jeszcze raz i widzimy się za dwa miesiące.
No dobra, no to zakończenie roku minęło. Minął rok i w sumie mogę powtórzyć to, co mówiłam w tym filmu i tak minęło pół roku, że nie żałuję wyboru szkoły, nauczyciele są spoko. Klasa, no jakby pół roku się z nimi praktycznie nie widziałam, więc no pół roku, trzy cztery miesiące. Jest tak trochę dziwnie. No więc dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dziękuję wam, życzę wam wszystkim miłych wakacji i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!